Siemanko, tutaj Frostek i witam was w grze War Thunder. I witam was teraz w powtórce z mojej, bit z mojej bitwy, no w której jest cena plus osiemnaście. Otóż, jadąc Panzerwagenem, nie wiem, czy dobrze mówiłem, trójką, napotkałem P Z cztery. No i te czołgi tak do siebie ciągnęły, że zrodził się mały czołg. Albo wkrótce się zrodzi. Ale tak to, to e, tutaj nie za bardzo umiem obsługiwać powtórkę, bo dawno nie gram, ale e, nie, nie nagrywałem teraz tego na żywo. E, nagrałem sobie narrację. Ale do rzeczy. No tutaj mnie lagi złapały i uwaga, teraz ta scenka. Tylko muszę ogarnąć myszkę. Zobaczcie. Tak było romantycznie, a rozwaliłem swoją żonę. A dobra, do rzeczy. Nie nagrałem tego na żywo, więc dlaczego nie nagrywam? I oto jest pytanie. Nie wiem, bo jestem taki śmierdzący, że mi się nie chce. A tak to postaram się, powróciłem do War Thunder, stary dobry, może będzie z tego jak się Fraps uspokoi, albo się na Actiona przesiądę, ale nie wiem. Tak to B S mi też nie chodzi na Frapsie, bo się wkurzył Fraps na mnie. Więc... No więc dupa. Spróbuję z Frapsem nagrywać, ale tak to wróciłem, już jestem. To już jest filmiki. A teraz parę screenów z mojej tej rozgrywki, które na serio mi się udały. Robiłem je na slow motion na powtórce. Trochę je przyciąłem w gimpie, ale da radę. Więc nara, trzymajcie się, łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze. Mówi dla was Frostek i żegnam się was w tym krótkim filmiku. I P S. Coś mi nie za bardzo wychodzi nagrywanie dłuższych niż trzy minuty, a więc elo.
Fuck sanitizing, cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, cause my words bleed through band-aids, can't hide this. And I just get on my ride and blast off. My scheme's so Ponzi, I'm a made off.